Piosenka z dedykacją dla Mai od Andzi, a także dla Gracjana, Juliana, Leny W, Juleczki L, Oli K i Mireczki W, Patrycji, Gosi B z okazji 40 urodzin, a także dla Ewy i Patty. Znowu to samo, nie mogę nocą spać, coś uleciało. Nieostry uczuć kadr rozmazał nam ktoś. Już nie wiem sam, czego tak naprawdę ci brak. Chcę, byś mi szeptał czułe słowa My Oh My. Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje My Oh My. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie My Oh My, oh My, oh my. Chcę, byś mi szeptał czułe słowa My Oh My. Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje My Oh My. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj, o maj, o maj, o maj. Laj, la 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 laj, la la laj, la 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 laj, la la laj, la laj, la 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 laj, la la laj, maj, o maj, o maj. Jak długo czekać, jak długo pytać mam, czy dasz odpowiedź, czy dasz mi jakiś znak, ja każdego dnia wspominam nas, powiedz, jak zatrzymać ten czas. Chcę, byś mi szeptał czułe słowa My Oh My. Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje My Oh My. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie My Oh My, oh My, oh my. Chcę, byś mi szeptał czułe słowa My Oh My. Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje My Oh My. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie My Oh My, oh My, oh my. Laj, la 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 laj, la la laj, la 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 laj, la la laj, la laj, la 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 laj, o maj, o maj, o maj. Polećmy dziś wysoko, wysoko do gwiazd, wysoko do gwiazd, przed siebie drogą mleczną, ten ostatni raz, ostatni raz. Chcę, byś mi szeptał czułe słowa My Oh My. Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje My Oh My. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie My Oh My, oh My, oh my. Chcę, byś mi szeptał czułe słowa My Oh My. Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje My Oh My. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie My Oh My, oh My, oh my.
Laj, la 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 laj, la la laj, la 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 laj, la la laj, la laj, la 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 laj, oh my, oh my, oh my.